Pewnego dnia budzisz się i zauważasz, że zamieniłeś się w psa. Nie pamiętasz, jak się tu znalazłeś, ani kim byłeś za swojego poprzedniego życia. Ale to nie jest istotne. Twoim zadaniem jest poprowadzić ludzi do światła. Podnieś swój głos, a oni za tobą pójdą. Nakazuje tajemniczy głos w twojej głowie. Nie kwestionując tego w żaden sposób, zaczynasz szczekać na ten tłum to w jedną, to w drugą stronę, stawiając przed nimi znaki i zmuszając ich do posłuszeństwa. Uczysz ich, na czym polega podejmowanie decyzji, które i tak ty im narzucasz. Czasami biegniesz przed nimi, stanowiąc rolę lidera, a czasami obserwujesz tylko, jak podążają za pozostawionymi przez ciebie wskazówkami. W ten oto sposób, dumnie wydając komendy, idziesz przed siebie słysząc, jak znajomy głos ci mówi, że to jest właśnie droga do ludzkości. Cześć, tutaj ja, Pieteek, a ta, jak to sami twórcy określają, tryskająca japońską energią gra, to zarazem bardzo relaksujący, jak i momentami dość wyzywający przedstawiciel gatunku gier zręcznościowo-logicznych, w którym wcielając się w rolę psa przewodnika prowadzimy tytułową ludzkość do światła. Na starcie muszę jeszcze wspomnieć, że cyfrową kopię gry dostarczył mi sam wydawca bezpłatnie. Jednak nie będzie miało to żadnego wpływu na to, w jaki sposób będę się wypowiadać o tej grze. Nie narzucili mi niczego, co muszę powiedzieć, po prostu dali mi klucz i powiedzieli: baw się dobrze. Miło. Temat Humanity był mi znany już od dłuższego czasu, bo zapowiedź gry istniała w internecie już dłuższą chwilę. Jednak przez te parę lat nie pojawiały się w sumie żadne informacje na jej temat. Kiedy to ma wyjść, na czym ma polegać, ani czy faktycznie jest w produkcji, szczególnie że data gry była wielokrotnie przekładana. Najpierw była mowa o 2018, potem kiedy do pracy nad grą włączyło się Enhance, data została przełożona na 2020. W międzyczasie wyszedł jakiś teledysk, który wykorzystywał wczesną wersję gry, a ostatecznie, zgaduję, że przez warunki pandemiczne i skupienie firmy na ledwo co wydanym Tetrisie Effect Connected, gra finalnie została wydana w maju 2023. Ale na czym w sumie polega rozgrywka? Jesteś psem, ale to już raczej wiesz. Z białych drzwi wychodzą ludzie, a twoim zadaniem jest sprawić, żeby dotarli do takiego oto świetlistego pola i wznieśli się na wyżyny swojego czegoś tam. Podstawową zdolnością, a mówiąc bardziej językiem gry komendą, z której możecie korzystać już od samego początku, jest zwrot. Postawienie ikonki zwrotu przed ludźmi sprawia, że zmieniają oni kierunek, w którym podążają. I to właśnie na tej jednej komendzie opiera się większość poziomów w Humanity. W górnej części ekranu możemy szybko sprawdzić, do jakich komend mamy dostęp w trakcie danego konkretnego poziomu, lub też próby, jak to zostało opisane w grze, Oraz w niektórych przypadkach ile razy możemy z nich skorzystać. Większość łamigłówek nie ma jednego z góry narzuconego rozwiązania i można je bez problemu rozwiązać na wiele różnych sposobów.
I teraz centralnie na prawo od tego daj strzałkę w prawo. Ludzie się przesycą i zaczną iść w stronę tej strzałki.
No to ma prawo jakieś zadziałać. Ciekawy jestem, czy... O Boże, to działa.
Albo?
Polecam się.
O Boże, wejście w ścianę zadziałało.
Jednak zwykle można je podzielić na dwie główne kategorie. Te proste i najbardziej bezpośrednie, nad którymi nie trzeba się długo zastanawiać i które można nawet zaliczyć do miana całkiem relaksujących, i te drugie, które sprawią, że wypalicie wielką czarną dziurę w przycisku spróbuj ponownie. Nie. Siedzę w miejscu. Siedzi. To właśnie podczas rozwiązywania tych drugich najwięcej czasu spędzicie próbując zebrać pana Złotka, który często, pojawiając się w dość nieoczywistych miejscach, wymaga od nas wręcz abstrakcyjnego spojrzenia na banalnie wyglądające poziomy. Ale czymże jest ten złotek? Goldie, jak to sama gra opisuje, jest uosobieniem ludzkich pragnień. Jest tym, czego ludzkość pożąda i w czego posiadanie najchętniej chciałaby wejść. Inaczej mówiąc, to jest taki trochę większy złoty człowieczek, który siedzi sobie gdzieś na mapie, a gracz go musi wziąć, nasyłając na niego falę ludzi i doprowadzić go z nimi do światła. Teoretycznie nic wam nie stoi na przeszkodzie, żeby zupełnie zignorować obecność błyszczącego gościa i ukończyć grę po prostu idąc przed siebie, ale gdzie zabawa, kiedy nie ma wyzwania? Szczególnie, że w niektórych przypadkach i tak będziecie musieli zebrać przynajmniej kilku, żeby przejść dalej. Za zbieranie złotków nagradzani jesteśmy kolejno odblokowywanymi urozmaiceniami rozgrywki, jak zmiana tempa gry lub podświetlenie, co robią różne przełączniki na ekranie podglądu poziomu, które ukazywane graczowi stopniowo pomagają skutecznie zniwelować efekt przytłoczenia zbyt dużą liczbą informacji i, przynajmniej moim zdaniem, dają lepsze poczucie dokonywania postępu. Wszystkich komend tak na dobrą sprawę nie ma tutaj zbyt wiele i nawet w zakresie istniejących mam wrażenie, że zawitał tutaj niewykorzystany potencjał. Szczególnie, że niektóre z tych komend są wykorzystywane raz, dwa razy, szczególnie pod sam koniec gry. Szczerze mam nadzieję, że któregoś dnia twórcy jeszcze wypuszczą jakąś aktualizację albo DLC dodające kontynuację tej kampanii i wykorzystujące te zapomniane mechaniki, które, nie oszukujmy się, wymagają trochę więcej miłości. W niektórych etapach możemy się spotkać z taką sytuacją, w której najpierw będziemy musieli ustawić komendy, a dopiero potem wcisnąć przycisk, który wypuści tych biednych ludzi na zgubę. Nie na zgubę, na bardzo bezpieczną drogę przygotowaną przez troszczących się o zdrowie swoich cyfrowych przyjaciół graczy, którzy przecież by im w życiu nie zrobili krzywdy, prawda?
Prawda? Bo z tej wysokości tego nie ma opcji, żeby przeżyli.
No bym sprawdził. Trzeba mieć odwagę.
Weź sprawdź, czy z tej wysokości się zabiją i chuj.
O, widzisz, wszyscy ci to mówią, w imię nauki. Spoiler, nie żyją. Okej, wszystko się potwierdziło.
Żaden człowiek nie ucierpiał podczas realizacji tego materiału. Poza tym nagrywającym go, rzecz jasna. Ale tak już w skrócie, poziom trudności w Humanity na pewno nie jest czymś, na co można by było narzekać. Gra w naprawdę dobry sposób przedstawia podsuwane graczowi pod pada lub klawiaturę zagadki, co nie znaczy, że nie da się tu utknąć, witamy w świecie gier logicznych. A jakby ktoś w dalszym ciągu miał problem ze zrozumieniem, jak coś działa, lub od godziny męczył się z jakąś zagadką, nie mając już absolutnie żadnego pomysłu, co powinien dalej zrobić, to nic nie stoi mu na przeszkodzie, żeby po prostu zapauzować grę i wybrać z menu opcję puszczenia wideo z poprawnym rozwiązaniem poziomu. Przy okazji rozwiązania przedstawione przez twórców ukazują tylko ten najprostszy i najbardziej bezpośredni sposób na ukończenie poziomu, więc sorry, ale nie uda się wam zgarnąć paru darmowych złotków w ten sposób. Tak łatwo to nie ma. A i tak przejście tej gry na stówę zajęło mi ile? 2 tygodnie? Po tym czasie miała wyjść ta recenzja. Mamy 2025. I to wrzesień. W czasie gry w tle towarzyszy nam spokojna, często ambientowa muzyka, wykorzystująca sample przypominające odpowiednio modulowany ludzki głos, które moim zdaniem po prostu pasują i nadają tej grze klimat. Kolejna sprawa to efekty dźwiękowe. Wszystkie akcje od szczekania naszego uroczego głównego bohatera, przez odgłosy tłumu, po dźwięki przełączników czy nawet samego interfejsu gry są naprawdę dobrze zrobione, przez co cała rozgrywka staje się wyjątkowo satysfakcjonująca. Chociaż ten dźwięk wycia trochę odstaje od reszty, nie? Zgaduję, że znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że satysfakcjonująca rozgrywka jest czymś oczywistym, kiedy gra ma na sobie imię Tetsuya Mizuguchi, znanego w branży gier z takich dzieł jak Lemmings, Rez, czy też Tetris Effect. To chyba powinno się wspomnieć jakoś na początku filmu, a nie w jego drugiej połowie. Ta, to dość ważny detal. <clears throat> Ale nie zapomnijmy też, że możemy też doświadczać rzeczy przy pomocy wzroku. Bo mimo dość minimalistycznej oprawy wizualnej, Humanity prezentuje się bardzo dobrze. Poziomy są bardzo czytelne, o ile nie wymagają jakiegoś bardzo agresywnego manewrowania kamerą, o tym za chwilę. Tła nie rozpraszają, ludzie mają wiele dostępnych modeli, które możemy odblokowywać w miarę grania, a widoczne w grze animacje są płynne i dopracowane. Jak tutaj, kiedy ludzie spadają. Albo coś pchają.
To jest po prostu piękne. Same też komendy przedstawione w formie znaków świetlnych unoszących się nad ludźmi są raczej dość łatwe do rozróżnienia i nie zlewają się bardzo z tłem. Jedyną sytuacją, w której możemy serio nie zauważyć jakiejś komendy, to kiedy coś nam ją zasłoni. I tutaj poniekąd na ratunek może nam ruszyć wbudowany w grę tryb VR, pozwalający nam obserwować świat gry z góry i wydawać polecenia ślepo podążającym za naszym głosem poddanym, niczym wielki władca podporządkowujący sobie mieszkańców swojego królestwa. Brzmi fajnie, nie? A wiecie, co jest jeszcze lepsze? Wolna kamera przyczepiona do waszej głowy. Nie bez powodu jest to właściwie pierwsza rzecz, o której wspominam, mówiąc o trybie VR, bo przynajmniej dla mnie osobiście kamera jest największym problemem tej gry. I trudno mi określić, czyja to właściwie jest wina, bo najbardziej to mi doskwiera nie w kampanii, a w poziomach stworzonych przez społeczność. Więc to może kwestia projektowania poziomów? Nie wiem. Chcesz się przyjrzeć czemuś, co jest zakryte z więcej niż jednej strony? Czemuś, co projektant mapy uznał, że umieści obudowane innymi elementami w wyjątkowo wysokim lub niskim punkcie, na którego nie da się łatwo nakierować kamery, nawet w trybie obserwatora? W zwykłym trybie gry mogę ci powiedzieć co najwyżej: powodzenia! Jednak już tryb VR pozwala nam na zdecydowanie lepszą kontrolę nad tym, na co chcemy patrzeć, w zdecydowanie bardziej naturalny i intuicyjny sposób. Zamiast męczyć się z przesuwaniem widoku myszką, jedyne co trzeba zrobić, to tak właściwie pochylić się, albo zrobić krok naprzód. Nawet nie trzeba być bardzo blisko swojej postaci, patrzysz sobie na co chcesz. To jest przykład jednej z niewielu gier, w których tryb VR nie jest co najwyżej ciekawostką, a faktycznym narzędziem, które pozwala wam ulepszyć swoje doświadczenia płynące z gry. Jakby mi ktoś powiedział, że Quest czy Index jest ich preferowaną metodą grania w tę grę, to nie zdziwiłoby mnie to ani trochę. W oryginalnej wersji tej recenzji z maja 2023 roku znalazły się takie słowa. Deweloper zapewnia, że Humanity może być ogrywany na Steam Decku. Osobiście nie mam zbytnio tego jak zweryfikować poza powtarzeniem tych zapewnień, bo niestety nie posiadam tego sprzętu, ale mogę wam przynajmniej powiedzieć, że gra nie ma żadnych problemów z odpalaniem się na Linuxie. Jakby to powiedzieć? <laughs> Posiadam ten sprzęt i potwierdzam, że Humanity działa bez żadnych problemów na Steam Decku. O, widzicie, jest status verified. Absolutnie chyba nie widać, co jest w ogóle na ekranie. Nie no, widać, co jest odpalone. Proszę bardzo. 60 FPS. I spadający ludzie. Nic niepokojącego. Ani trochę. Osobiście w grze brakowało mi takich naprawdę dużych planż, dużych takich poziomów. Dużo tych poziomów w kampanii było takich małych, że były na małej przestrzeni i W zwiastunie może wydawało się na pierwszy rzut oka, że to będą jakieś większe. Znaczy, okej, jest parę poziomów w kampanii, które faktycznie są trochę większe, ale mnie trochę zastanawia, czy to twórcy nie chcieli, czy myśleli, że będzie za trudne, jak będą jakieś duże etapy, czy to przez jakieś ograniczenia gry? Nie wiem. Dla mnie bardzo miłym dodatkiem byłoby, jakby w kampanii pojawiła się jakaś paczka poziomów, powiedzmy, zaawansowanych, na przykład takich właśnie na większych przestrzeniach, bo w etapach stworzonych przez społeczność mam wrażenie, że im tam nic nie przeszkadza, żeby zrobić to na większej płaszczyźnie. A no właśnie, poziomy stworzone przez społeczność, bo przecież przygotowana przez twórców kampania to nie jest całe Humanity. W menu głównym bowiem znajdują się dwa bardzo ciekawe przyciski. Jeden pozwala nam przeglądać mapy stworzone przez społeczność, a drugi pozwala nam wejść do edytora poziomów. Zaraz po premierze miały one co prawda oznaczenie beta, ale nie wydaje mi się, żeby jakoś im dużo brakowało wtedy. Z czasem do edytora zostały dodane nowe elementy, o które można wzbogacić swoje zagadki, dzięki czemu gracze będą mogli poddać się swojej kreatywności i tworzyć kolejne, bardziej lub mniej śmiercionośne drogi, które mogą prowadzić ludzi do światła. Albo zguby. Co do samego edytora, nie mam mu nic do zarzucenia. Może nie należę do jakichś najbardziej zaawansowanych twórców poziomów, bo moje przygody z level designem się ograniczają do edytora w Portalu 2, ale w ramach przetestowania, jak to w ogóle działa, udało mi się stworzyć pewną łamigłówkę, prostą zagadkę, prosty poziom, więc jakby ktoś chciał w to zagrać, to na ekranie macie ID tego poziomu. Ale radzę nie oczekiwać za dużo, 2 minuty zabawy. Góra. Mówiąc szczerze, przechodzenie tej gry było dla mnie naprawdę odświeżającym doświadczeniem. Głównie dlatego, że po raz pierwszy od dłuższego czasu udało mi się przejść od początku do końca jakąś wysokiej jakości grę logiczną, która nie była kolejną wariacją na temat portala lub czymś, co było do pewnego stopnia portalem inspirowane. Mam wrażenie, że mogę mieć lekką skłonność do grania w rzeczy związane z portalem. Taką delikatną. W każdym razie, o ile sama idea Humanity może wydawać się dość banalna, jakby no gra o stawianiu strzałek, tak w absolutnie największym uproszczeniu, to o tyle moim zdaniem została ona wykonana bardzo dobrze i przechodzenie jej to czysta przyjemność, okraszona śladowymi ilościami bólu spowodowanego nadmiernym wykorzystaniem organu zwanego mózgiem. Całość głównej kampanii może wam zająć 20 godzin, zakładając, że nie będziecie się bardzo spieszyć. A i jakby ktoś pytał, ale na pewno nikt nie będzie pytał, <laughs> nie ma opcji, to nikt by to nie pytał, ale jakby ktoś pytał, to żaden pies o wyjątkowo przekonującym wyglądzie nie zmusił mnie do nagrania tej recenzji. To <laughs> ten uśmiech był zupełnie naturalny przez całe wideo, nikt mi wcale nie kazał, to <laughs> byłoby naprawdę niedorzeczne, jakby... Dziękuję za uwagę, żegna się z wami Pieteek. Do zobaczenia następnym razem, cześć!
Nie chcę tego nagrywać drugi raz, mam nadzieję, że to wyszło dobrze. Okej. Koniec.